Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża pochłoń mnie. Po prawdziwej drodze prowadź mnie, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Księga Przysłów, rozdział 8. Drugi poemat mądrości. Mądrość zaleca sama siebie. Czy mądrość nie nawołuje, nie wysila głosu roztropność? Na najwyższym szczycie przy drodze, na rozstaju dróg usiadła. Przy bramach u wejścia do miasta, przy wejściu do portyków głos podnosi. Odzywam się do was, mężowie, was wzywam, synowie ludzcy. Naiwni, nabierzcie rozwagi, niemądrzy, nabierzcie rozumu. Słuchajcie, mówię rzeczy wzniosłe. Z warg moich wychodzi rzetelność. Podniebienie me prawdę podaje, wstrętna mym wargom nieprawość. Mowy ust moich są prawe, obcy mi fałsz i krętactwo. Wszystkie są jasne dla rozsądnych, rzetelne dla posiadających wiedzę. Karcenie moje nabądźcie, nie srebro, raczej wiedzę niż złoto najczystsze.
Bo mądrość cenniejsza od pereł, żaden klejnot nie jest jej równy. Jam mądrość, rozwaga mi bliska, posiadam wiedzę, roztropność. Bojaźń pańska to zła nienawidzić, pychy, wyniosłości, złych dróg, przewrotnych ust nienawidzę. Moja jest rada i powodzenie, jam rozsądek, moja jest potęga. Dzięki mnie królowie panują, słusznie wyrokują książęta. Dzięki mnie rządzą władcy, wielmożni, wszyscy rządcy sprawiedliwi. Ja kocham tych, co mnie kochają. Znajdzie mnie, kto mnie szuka. Bogactwo jest ze mną i cześć, znaczna fortuna i pomyślność. Mój owoc cenniejszy niż złoto, a plony niż wyborne srebro. Kroczę drogą prawości, ścieżkami sprawiedliwości, by przyjaciół obsypać bogactwem i napełnić ich skarbce. Pan mnie zrodził jako początek swej mocy, przed dziełami swymi od pradawna. Od wieków zostałam ustanowiona, od początku przed pradziejami ziemi. Przed oceanem zostałam zrodzona, przed źródłami pełnymi wód. Zanim góry zostały założone, przed pagórkami zostałam zrodzona. Nim glebę i pola uczynił, przed pierwszymi skibami roli. Gdy niebo umacniał, z nim byłam, gdy kreślił sklepienie nad bezmiarem wód. Gdy w górze utwierdzał obłoki, gdy źródła wielkiej otchłani umacniał, gdy morzu ustawiał granice, by wody z brzegów nie wystąpiły, gdy ustalił fundamenty ziemi. I byłam przy nim mistrzynią, rozkoszą jego dzień po dniu. Cały czas igrając przed nim, igrając na okręgu ziemi. Radowałam się przy synach ludzkich. Więc teraz, synowie, słuchajcie mnie. Błogosławieni ci, co dróg moich strzegą. Słuchajcie przestrogi i bądźcie mądrzy, a jej nie odrzucajcie.
Błogosławiony jest człowiek, który mnie słucha, który co dzień u drzwi moich czeka, czuwając u progu mej bramy. Bo kto mnie znajdzie, znajdzie życie i osiągnie upodobanie Pana. Kto przeciw mnie grzeszy, duszę swą rani. Wszyscy, co mnie nienawidzą, śmierć kochają. Księga Sędziów, rozdział 18. Danici w poszukiwaniu ziemi. W tym czasie nie było króla w Izraelu. To też pokolenie Dana szukała sobie podówczas ziemi na mieszkanie, gdyż aż do tego dnia nie została mu przydzielona ziemia wśród pokoleń izraelskich. Wyprawili więc Danici ze swoich granic, ze swego pokolenia, 5 mężów, mężów walecznych z Sorea i Esztaol, aby poszukiwali i badali ziemię. Rzekli do nich: idźcie i przebadajcie ziemię. Przyszli więc na górę Efraima, aż do domu Miki, i tam przenocowali. Gdy byli blisko domu Miki, rozpoznali głos młodego Lewity. Zboczywszy tam z drogi, zapytali go: któż cię tu sprowadził? Co ty tu robisz? Co tu jest dla ciebie? Odpowiedział im: tak a tak postanowił Mika co do mojej osoby. Najął mnie, abym służył u niego jako kapłan. Zapytaj wobec tego Boga o radę, odpowiedzieli mu, abyśmy poznali, czy podróż, którą podjęliśmy, uda się nam. Idźcie w pokoju, odpowiedział im kapłan, gdyż podróż, którą podjęliście, jest pod opieką Pana. Odeszło więc owych 5 mężów i przybyli do Laisz, gdzie ujrzeli lud tam osiadły, mieszkający bezpiecznie na sposób Sydończyków, spokojny i ufny, gdyż nie było nikogo, kto by napadał na ich ziemię lub się pokusił o ich królestwo.
W dodatku Sydończycy byli daleko i nie utrzymywali żadnych stosunków z Aramem. Wrócili więc do swoich braci, do Sorea i Esztaol, a ci zapytali ich: cóż nam przynosicie? Wstańcie, a wyruszymy przeciwko nim, rzekli. Widzieliśmy bowiem ziemię, która jest bardzo dobra. Czemu siedzicie tu, nie dbając o nic? Nie wahajcie się wyruszyć, aby zdobyć tę ziemię. Gdy tam dotrzecie, znajdziecie lud bez obrony i ziemię rozległą. Bóg dał wam w ręce miejsce, któremu nie brakuje niczego, co tylko można mieć na ziemi. Wędrówka Danitów. Wyruszyło więc stamtąd z pokolenia Dana, Sorea i Esztaol, 600 mężów uzbrojonych do boju. Będąc w drodze, rozbili obóz w pobliżu judzkiego Kirjat Jearim. Oto dlaczego jeszcze po dziś dzień miejsce to nazywa się obozem Dana. Znajduje się ono na zachód od Kirjat Jearim. Stamtąd ruszyli na górę Efraima i przyszli do domu Miki. Pięciu zaś owych mężów, którzy się wywiadywali o ziemię Laisz, odezwało się do swych braci, mówiąc: wiecie, że w jednym z tych domów znajduje się efod i terafim oraz posążek rzeźbiony i ulany z metalu. Wiecie więc, co macie czynić. Schodząc, wstąpili do domu młodego Lewity, do domu Miki i pozdrowili go. Podczas gdy 600 uzbrojonych do boju stało u progu, byli oni spośród Danitów. Pięciu owych mężów, którzy wywiadywali się o kraj, weszło do wnętrza, wzięło posążek rzeźbiony wraz z efodem i terafim oraz posążek ulany z metalu. A kapłan stał na progu u drzwi razem z owymi 600 mężami uzbrojonymi do boju. Ci więc wszedłszy do wnętrza domu Miki, wzięli posążek rzeźbiony wraz z efodem i terafim oraz posążek ulany z metalu, na co rzekł do nich kapłan: cóż wy robicie? Odpowiedzieli mu: milcz. Przyłóż rękę do ust i pójdź z nami. Będziesz dla nas ojcem i kapłanem. Czyż nie lepiej ci być kapłanem całego pokolenia i rodu izraelskiego, aniżeli w domu jednego człowieka?
Uradowało się na te słowa serce kapłana. Wziąwszy więc efod, terafim, rzeźbiony posążek i posążek ulany z metalu, przyłączył się do oddziału. Potem poszli swoją drogą. Dzieci zaś i bydło oraz co najkosztowniejsze umieścili na czele wyprawy. Tymczasem, kiedy już byli daleko od domu Miki, mieszkańcy okolic sąsiadujących z domem Miki zgromadzili się i poczęli ścigać Danitów. Wołali za Danitami. Ci obróciwszy się, rzekli do Miki: Co ci jest, że tak krzyczysz? Zabraliście mego bożka, którego sobie sprawiłem, odpowiedział im oraz kapłana. Odeszliście, a cóż mi pozostanie? Jak jeszcze możecie mówić, co ci jest? Odpowiedzieli mu Danici: Niechże nie słyszymy głosu twego za sobą, bo rozgniewani mężowie mogą się na was rzucić. Narażasz swoje własne życie i życie swego domu. Danici poszli swoją drogą, a Mika, widząc, że byli od niego silniejsi, odstąpił i wrócił do swego domu. Zdobycie Laisz, założenie Dan i przybytku. Zabrawszy więc to, co sobie sprawił Mika oraz kapłana, którego namówili, przybyli do Laisz, do ludu spokojnego i ufnego. Ludność wycięli ostrzem miecza, a miasto zniszczyli ogniem. Nie było nikogo, kto by ich uratował. Byli bowiem daleko od Sydonu i nie utrzymywali żadnych stosunków z Aramem. Miasto to leżało w dolinie, w Bet-Rechob. Danici zaś odbudowali je na nowo i mieszkali w nim. Miasto to nazwali Dan, według imienia Dana, praojca swego, który się urodził Izraelowi. Poprzednio miasto to nazywało się Laisz. Danici postawili sobie rzeźbiony posążek, a Jonatan, syn Gerszoma, syna Mojżesza, oraz jego synowie sprawowali kapłaństwo w pokoleniu Dana, aż do czasów uprowadzenia do niewoli mieszkańców tej krainy. Posążek ów rzeźbiony, który sobie sprawił Mika, ustawili dla siebie po wszystkie dni, dopóki dom Boży znajdował się w Szilo.
Księga Izajasza, rozdział 46. Upadek bóstw pogańskich. Ugiął się Bel Nebo runą. Posągi ich włożono na zwierzęta juczne i pociągowe. Ciężary ich załadowane. To brzemię dla zmęczonego zwierzęcia. Runęły bożki, ugięły się wszystkie, nie mogły ocalić niosącego. One same poszły w niewolę. Posłuchajcie mnie, domu Jakuba i cała reszta z domu Izraela, noszeni przeze mnie od urodzenia, piastowani od przyjścia na świat. Aż do waszej starości ja będę ten sam i aż do siwizny ja was podtrzymam. Ja tak uczyniłem i ja nadal noszę. Ja też podtrzymam was i ocalę. Bóg niezrównany. Komu mnie podobnym i równym uczynicie? Z kim mnie zestawicie, jakoby z podobnym? Wyrzucają złoto z sakiewki i ważą srebro na wadze. Opłacają złotnika, żeby ulał bożka, którego potem czczą, padając nawet na twarz. Podnoszą go na barki, dźwigają, potem go umieszczają na podstawie. I stoi z miejsca swego się nie ruszy. Wołają do niego, on nie odpowiada, nie wybawi nikogo z ucisku. Pan włada przyszłością. Pamiętajcie o tym i okryjcie się wstydem. Grzesznicy, nawróćcie się w sercu. Wspomnijcie rzeczy minione sprzed wieków. Tak, ja jestem Bogiem i nie ma innego. Bogiem i nie ma takiego jak ja. Obwieszczam od początku to, co ma przyjść, i naprzód to, co się jeszcze nie stało. Mówię, mój zamiar się spełni i uczynię wszystko, co zechcę. Przyzywam ze wschodu drapieżcę, człowieka upatrzonego z dalekiej krainy.
Ledwie co wypowiem, już w czyn wprowadzone. Ledwie myśl powziąłem, już wykonana. Słuchajcie mnie wy, którzy tracicie odwagę, którym daleko do sprawiedliwości. Przybliżyłem moją sprawiedliwość, już jest niedaleko. Nie opóźni się moje zbawienie. Złożę na Syjonie zbawienie, dla Izraela moją wspaniałość. List do Hebrajczyków, rozdział 4. Odpoczynkiem chrześcijan, odpoczynek Boga. Lękajmy się przeto, gdy jeszcze trwa obietnica wejścia do Jego odpoczynku, aby ktoś z was nie mniemał, iż jest jej pozbawiony. Albowiem i my otrzymaliśmy dobrą nowinę, tak jak i tamci, lecz tamtym słowo usłyszane nie było pomocne, gdyż nie łączyli się przez wiarę z tymi, którzy je usłyszeli. Wchodzimy istotnie do odpoczynku my, którzy uwierzyliśmy, jak to powiedział. To też przysiągłem w swym gniewie, nie wejdą do mego odpoczynku. Aczkolwiek dzieła były dokonane od stworzenia świata. Powiedział bowiem Bóg na pewnym miejscu o siódmym dniu w ten sposób. I odpoczął Bóg w siódmym dniu po wszystkich dziełach swoich. I znowu tamże, nie wejdą do mego odpoczynku. Wynika więc z tego, że wejdą tam niektórzy, gdyż ci, co wcześniej otrzymali dobrą nowinę, nie weszli z powodu nieposłuszeństwa. Dlatego Bóg na nowo wyznacza pewien dzień. Dziś, po upływie dłuższego czasu, mówiąc przez Dawida, jak to przedtem zostało powiedziane. Dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych.
Gdyby bowiem Jozue wprowadził ich do odpoczynku, nie mówiłby potem o innym dniu. A zatem pozostaje odpoczynek szabatu dla ludu Bożego. Kto bowiem wszedł do jego odpoczynku, odpocznie po swych czynach, jak Bóg po swoich. Spieszmy się więc wejść do owego odpoczynku, aby nikt nie poszedł za tym samym przykładem nieposłuszeństwa. Żywe bowiem jest Słowo Boże skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Nie ma stworzenia, które by dla niego było niewidzialne. Przeciwnie, wszystko odkryte jest i odsłonięte przed oczami tego, któremu musimy zdać rachunek. Wyższość kapłaństwa Chrystusowego. Chrystus prawdziwym arcykapłanem. Mając więc arcykapłana wielkiego, który przeszedł przez niebiosa, Jezusa, Syna Bożego, trwajmy mocno w wyznawaniu wiary. Nie takiego bowiem mamy arcykapłana, który by nie mógł współczuć naszym słabościom, lecz poddanego próbie pod każdym względem, podobnie jak my, z wyjątkiem grzechu. Przybliżmy się więc z ufnością do tronu łaski, abyśmy doznali miłosierdzia i znaleźli łaskę pomocy w stosownej chwili.
Bądź uwielbiony, Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam Słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.